Hejka widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z... Pamiętacie chyba czego, ale mogę wam przypomnieć. Ja też zapomniałam już, ale okej. Będziemy sobie grać po prostu i będziemy grali w Morderca kontra Szeryf. I dzisiaj, żeby mi było trudniej, to nie mogę skakać, jak będę innocentem, szeryfem albo mordercą, czyli tak w ogóle to wcale. I to się zaczyna od teraz, że nie mogę w ogóle skakać. To będzie chyba troszkę trudne, bo nie wszystko da się zrobić, więc palec ze spacji i nie używamy go. No już się troszkę to zaczyna. Aha. Ja chciałam już przed chwilą skoczyć. I no właśnie, i nie mam ani jednego, no po prostu. Po prostu, czyli nie mogę w ogóle <laughs> skakać, tylko jak jest przerwa, to teraz tylko mogę skakać. Później nie mogę, jeżeli już się zaczyna runda, a teraz to tak mogę skakać. Ja lubię skakać. I sobie sprawdzimy przy okazji inne stroje, bo ja nie chcę tego. Więc będę może królikiem, bo mi się podoba. Albo wcale nikim nie będę, ja chcę być sobą. Pójdę tam, gdzie ta babka, bo lubię też. Lubię też. Dobra, i nie. O, a jak ja... Aha. Jestem szeryfem i ciekawe, jak to zrobię. Gość jest hakerem normalnie. Masz mi się nie zbliżać. Podgłoszę sobie. Bo bym nic tak to nie słyszała. Jezu, jak się przestraszyłam. Jest! Wygrałam! Fajnie nawet jest. Tylko nie chcę tego efektu. Albo sobie zostawię efekt. Jest... Nie chcę efektu. Wezmę sobie taki świąteczny, bo mi się podoba. Ta dziewczyna nie się przy... Okej, zobaczę, czy są takie różne stroje fajne. No i nie zdążyłam. A morderca nie jest aż tak dobrze. Bo jak ja mam to robić? Dobra. No i niektórzy.
Zwardził. Yes, sir. Zobaczymy sobie, gdzie oni są. No szybko. No i nie, to jest nie fair. Ja mam z takim... Gdzie ty jesteś, dziwolągu? No i to jest nie fair. Ale on jest jakimś hakerem. To jak ja mam go niby złapać? U mnie będą krótkie filmiki, no bo wiecie. Nie za bardzo nie mam czasu zawsze, więc dlatego. Jeszcze sobie dwie rundki skoczymy. I ciągle nie skaczę. Teraz mogę skakać. Ja to nie chcę tu. Co się na mnie lampisz? Yes, sir. Yes, sir. Ace. Yes, sir. Od razu na. Nie! Nie wiem, czy widzieliście, ale tutaj jak gracie w to, to możecie się tu schować. Jest mordercą. No, on był mordercą, jak się z tego wychodzi. Jeszcze jedna rundka. Zobaczę sobie coś.
Jej, ale to jest... Nie chcę wcale. To... Nie chcę, co to jest? Nie. Tamto mi się podoba. Nie chcę już tego, przyzwyczaję się do tego. O. No i mam... Dobrze. Wezmę sobie tak taki mój ulubiony efekt. Co? Jestem szeryfem? Jak to? Proszę mnie nie... Nie, on wygląda dziwnie, błagam, odejdź ode mnie, nie, nie, nie. Odejdźcie ode mnie wszyscy. No. On wszystko laguje i co? Wywaliło mnie gdzieś. I w co? I w kogo ja mam strzelić, skoro nikt nie zabija?
Konkretny pomidorek.
Ten na 100% nie jest, no bo chyba nie jest.
Konkretny pomidorek.
No ale jak on szybko biegnie, to jak ja mam go dogonić? I co, będę się teraz z nim tak bawiła w kółeczko?
Po prostu suszone.
No bo on gdzieś tam... Weź ktoś w końcu się ruszy. Po tej rundzie chyba kończymy, będziemy sobie tylko rozmawiać. No i co ja mam zrobić? Aha. W nikogo nie wstrzeliłam. Dobrze, to możemy sobie teraz porozmawiać. Jak coś, no to na razie macie tutaj mnie wyświetloną, ale jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie mi, no to wtedy będę na nie odpowiadała. Bo za niedługo będę robiła na Wielkanoc będę robiła coś niesamowitego, więc warto oglądać wszystkie filmy. I bajo jajo, widzimy się w następnym odcinku.